Witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy pogodę brzydką, ale nie pada, więc jest plus. Kto już zauważył w poprzednich vlogach, ten na pewno wie, że bardzo lubimy podróżować. Może nie gdzieś daleko, ale przychodzi weekend, chcemy się troszkę oderwać od codzienności, więc bierzemy dzieciaki, pakujemy w samochód i po prostu jedziemy. Dzisiaj też. <laughs> Dzisiaj padło na Pstrągową, ponieważ tam znajduje się takie rancho, mini zoo. Chcemy dzieciaki zabrać, miło spędzić z nimi czas. Także zapraszam Was do oglądania. Kochani, dotarliśmy. Troszkę pogoda nam robi psikusa, bo pada, ale nie poddajemy się. Wychodzimy, patrzymy, karmimy zwierzątka. Dzieciaki są mega szczęśliwe. Super. Pomachaj, Antek, do mamy i Ruśka macha. Zobaczcie, tutaj są też organizowane takie przejażdżki dla dzieci. Także też mega super pomysł, bo tu jest bardzo w ogóle dużo zwierząt. One aktualnie znajdują się tutaj w tej zagrodzie, ale tak zazwyczaj to sobie tutaj biegają i są organizowane takie przejażdżki właśnie traktorkiem, żeby te zwierzątka sobie pooglądać. Szczególnie dla tych mniejszych dzieci, które oczywiście boją się podejść bliżej. No, bardzo fajnie. Bardzo fajne rozwiązanie. Zobaczcie, tutaj znajdują się również wielbłądy. Akurat sobie tutaj teraz odpoczywa. A tam dalej mamy jeszcze osiołki. Także naprawdę tych zwierzątek jest tu mnóstwo. Super. Zobaczcie, jak sobie odpoczywa.
Zobaczcie, jaki jelonek ładny. No śliczny, śliczny jest. Wow. Tutaj normalnie sobie chodzą, można je karmić. Także super dla dzieci.
Się będzie bał, wiesz, musimy iść do lam albo do kózek. Chodź tam. Co to się dzieje? Hej, Rosalie.
Zobaczcie, tutaj też mamy taki park linowy. Tutaj sobie Antoś aktualnie przechodzi. Też bardzo fajne dla dzieciaczków. Zobaczcie, jakie tutaj przeszkody są w środku. Antoś! No.
Ale ja chcę na to drugie, gdzie jest.
W każdej siatce są inne przeszkody. Zobaczcie, tutaj jakieś pachołki, tutaj jakieś takie rzeczy, tutaj lina. Tak? Co tam?
Wieje.
Co?
Wieje.
Chwieje się? No bo taka przeszkoda jest, wiesz, tak ma być. No i zobaczcie, jaki on jest też długi. Naprawdę super. Znajduje się też tutaj taka zjeżdżalnia. Zobaczcie, jaka ona jest długa tam do samego końca. A druga jest tutaj z takim wyskokiem. Także też mega, mega fajnie. Chłopaki moje właśnie poszły, zaraz zobaczymy, jak będą zjeżdżać. Zobaczcie, Antek już jest gotowy. O, właśnie wyruszył. I poleciał. Zobaczcie, teraz będzie jechał Bartek na tym skaczącym. Zaraz zobaczymy, jak wystartuje.
Ale poleciał, co? Wysoko. Kochani, strasznie nam się rozpadało tam, więc musieliśmy się ewakuować. Stwierdziliśmy, że przyjedziemy sobie na obiad. Witam się z Wami w dniu kolejnym. Niestety wczoraj już nic nie nagrywałam, bo się strasznie rozpadało, pogoda się zrobiła masakryczna. Pojechaliśmy prosto do domu. Dzisiaj mamy w planach pojechać do parku trampolin, ponieważ obiecaliśmy Antosiowi, że go zabierzemy. On ma strasznie dużo energii i po prostu jak pogoda jest brzydka, <laughs> to musimy coś kombinować, żeby mógł się wybiegać, wybawić. Także zapraszam.